Get ready, I'm start from the start, I'm a bar, come along in your face is due to my very cold heart, no part of my heart's in charge when it comes to a female's fetish. I like 'em kinda reddish, no we ain't like them, so fuck whoever them is.
Siemanko, siemanko, po tej stronie A B Studio, no i jak widzicie, to jest drużynowy deathmatch, Wielki Bazar. Ze mną jest...
Junior T V, siema.
Boże, jaki zapłon.
<laughs> Chciałem zrobić specjalny efekt.
Zabicie przeciwnika, który niedawno zabił kogoś z twojego zespołu, da ci premię Mściciela. W trybie drużynowego deathmatchu dochodzi do bezpośredniego starcia czterech drużyn. Zwycięstwa zwycięża pierwsza drużyna, która zabije wy-, wymaganą liczbę wrogów. Podczas każdej bitwy dostępny jest bojowy wóz piechoty, który musi zostać szybko zniszczony. Jeśli wpadnie w ręce wroga, będzie po nas. Dobra, ja już gram.
<laughs> Ja chyba nie wejdę do tego serwera, bo mam błąd.
Jaki błąd?
Zrób cięcie. A dobra, nie! Wchodzi, wchodzi mi! Ej, już mi wchodzi, słyszysz?
A ja zaraz swojego zabiję, bo mnie wkurzy.
Włączenie.
<laughs> Swojego zabiłem, czemu? Jak ktoś do mnie strzela.
Jest. Jestem. Jestem. Pozdra-
Pa, już od razu pierwsze zabicie. O, o.
Chciałem pozdrowić moich fanów.
Chciałem pozdrowić też moich fanów. Dziękuję za kolejne obejrzenia, kurde. Wiecie co, jesteśmy naprawdę bardzo podnieceni. Mamy trzy lajki. W tym, w tym jeden nasz.
<laughs>
Ale mamy, najlepsze jest to, że mamy naprawdę fajnie wyświetleń i nas to bardzo cieszy.
I w tym. I, na- i najlepsze jest to, że mamy jednego hejtera, którego już nie żyje. Przypominam.
Nie, na, tak naprawdę napisał nam dwie bardzo istotne wskazówki. Tak naprawdę mógł,
Jak nagrywać y, telewi- telewizorem. <laughs>
mógł nam napisać troszeczkę łagodniej, a nie na...
I nie, mu nie musiał już tej łapki dać w dół, bo to wiesz.
No, bo to jest nasz pierwszy filmik, no przecież bez przesady, nie?
A on nie musi kozaczyć swoimi filmami, które nie są jego nawet filmami.
A tak naprawdę gościu napisał troszeczkę bez sensu, bo on ma tak naprawdę troszeczkę inne filmy od naszych. Po pierwsze, on nie, nie ma swojego komentarza, tylko puszcza muzyczkę.
Ale wiesz czemu on dał, on dał nam nie lajka, dlatego że on też nagrywa B F A.
I bał się po prostu, że mu konkurencja.
Konkurencji zabierzemy.
No ale no kurde, bo to jest YouTube.
No i dlatego mamy osiem milionów e, widzów.
Ale nie, troszeczkę gościu robi inaczej, bo Yy, my do tego dodajemy swój komentarz, a on puszcza muzyczkę i wiecie.
No i to jest cio... Yy, hejter.
Nie, nie wyzywaj, nie wyzywaj.
O tak, zapomniałem. Nie jestem w tobą.
Dobra.
Nie jestem z tobą.
Chodź do drużyna Charlie. Yy, drużyna i zespół. Zmiana zespołu.
No. Jak my jesteśmy całkiem...
Aha, dobra.
Zmiana zespołu.
Dobra, to nie, po prostu tak zagramy i na przykład jak ten. Zagramy sobie później jeszcze raz.
Jak będziemy siebie widzieć, to mamy sobie mordę rozwalić.
No właśnie.
<laughs> Typek wyszedł na drzewo, lol.
<laughs> Jaki typ. Jakim cudem?
What the fuck, jak on to zrobił?
Ty, ale strzyż, właśnie. Planowaliśmy z Juniorkiem nagrać coś takiego, że yy, po prostu nagramy jakiś tam gameplay, bo jak na razie tylko ja mam premium. Nagramy gameplay z wszystkich czterech mapek.
Ale ja będę...
Słuchaj, słuchaj. Nagramy już gameplay z wszystkich czterech mapek, yy, czyli z nowego trybu The End Game. Yy, <laughs> The End Game. No. I nagramy do tego komentarz.
E, ale ja be... Ale ja będę miał w piątek premium, więc się kurwa, no... Nie sraj tu.
Ach, zabił mnie. No, w piątek będziemy miał premium, ale nagramy dzisiaj gameplay i do tego jeszcze ym, komentarz razem. Na temat właśnie tych... Dobra, powracamy ponownie po króciutkiej przerwie technicznej.
Nowych zmian.
Yy, musiałem ogarnąć mordę. No.
O...
I Junior T V dziesięć ma cztery trzy, ja mam dwa cztery.
Chciałem pozdrowić...
Podobne staty.
Chciałem... Tak, tylko że ty masz na odwrót yy, dead.
To co, ale podobne są.
No, ale są podobne.
I znowu!
Chciałem poz... Chciałem pozdrowić moich fanów.
Dobra, mordę już z tymi fanami.
<laughs> Ja, u mnie typek w alfa ma pięć zabójstwa i jedno... I sześć zabójstwa i jeden zgon.
Bo jest słabiakiem. Ja mam pięć zgonów, dwa zabójstwa. Już wkurza mnie ta gra.
<laughs> Ja mam cztery, zgo cztery zgony i cztery zabójstwa. Ha, ha, ha.
Tu nie ma minimapy, to ja nie umiem grać.
Ja... A ja umiem, bo ja stary wyczuwam ich smród.
Ja lubię grać na, z minimapką.
A nie czujesz ich smrodu?
Nie.
Bo ja czuję.
Dobra. A, i miałem mówić, poprawiliśmy... Poprawiliśmy... Ym... Boże, może nie poprawiliśmy, ale... Będzie...
Co ty próbujesz powiedzieć?
LOL!
Co ty w ogóle próbujesz powiedzieć naszym widzom?
Ja chciałem coś powiedzieć, ale ja! Weź, co ja zrobiłem. Nie zabiłem ziomka jednego, a drugiego chciałem nożem i padłem.
Powiedz, gdzie, gdzie wszyscy wasza drużyna jest.
Zamknij ryj.
Widzę, widzę typa. Ach.
Dobra, czekaj, przerwa techniczna, bo ktoś do mnie dzwoni.
Dobra, powracamy po krótkiej przerwie technicznej.
Ja mam pięć zabójstw.
A ja mam kurwa dwa.
<laughs> Jaka ciota. I mam, mogę już mieć powiększony magazynek dwieście nabojów.
Wow, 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 wow!
Jeżeli chcecie wiedzieć, to gram M dwieście czterdzieści dziewięć. Już mam powiększony magazynek.
Ja już dawno mam w tej broni powiększony magazynek.
No bo ty grałeś nią więcej, więc tu mi pomieni i większy magazynek chodzi do akcji.
Eee.
Teraz tak.
M dwieście czterdzieści B jest lepsze dużo od, tej, od tego gówna.
Tak, to, to tak samo P K P R K M.
Co?
To są, to są podobne bronie. No R...
Ale mi się, mi się bardziej M dwieście czterdzieści B podoba.
No ja zawsze R K M-em grałem, ale a później dało. Najwięcej dało mam.
Fuck!
Zabójstw.
Laga jakiegoś złapałem, że nie mogłem ob obkręcać tą.
Chciałem pozdrowić.
Zamknij ryja już, bo już mnie to wkurza powoli. Dobrze? Dobrze, juniorek?
Patrz, <clears throat> zabił mnie.
Co ty, co ty kurwa robisz w ogóle? Za...
O szósty,
Nie.
szósty level, szósty level, a już ma tego. Szkrach.
Skarel.
To on jest ciągle, czy bo już nie pamiętam.
Nie, on jest... Y...
Resetował staty, co nie?
Scar H jest normalny, a, a Scar L jest y, na premium. Zadanie.
To, to on ten. Resetował premium. Resetował <laughs> staty.
Boże, czemu mi ktoś wtedy skreślił? Mam cztery osiem.
Jak cztery osiem? Od kiedy? Jak ty miałeś przed chwilą dwa?
Bo zabiłem. Boże, jaka ciężka mapa, no kurde, nie, nie lubię grać na niej.
Fajna. Już w piątek będę miał wszystkie mapy.
No, to wtedy będziemy grali na każdej, yy, więc szykujcie się na dawkę wysokiego kurwowania. Nara, nie wiedziałem co powiedzieć.
No.
Mam nadzieję, że mnie troszeczkę lepiej teraz słychać kosztem szumu, ale szumy też postaram się y, usunąć y, kiedyś. Ło, granata mu rzuciłem. No żal! Nie wytrzymię!
Oj, chyba będą się śmiać hejterzy z siebie.
Wysrane mam tych hejterów. Tej mapy akurat nie lubię, więc...
<laughs>
Nie, dobra, nie denerwujmy się. Psycholog mówił, że mam się nie denerwować.
Ale zgodziłeś się na tą mapkę.
No zgodziłem się, ale myślałem, że ona będzie dużo lepsza.
No jest dużo lepsza, bo ja zabijam. Ja pierdolę!
Koniec, już nie wiedziałem.
Koniec!
Twój zespół przegrał.
Dziękujemy, proszę państwa. Koniec nagrania, do widzenia.
No cię coś posrało, jeszcze nagrywamy. Dobra, jeszcze zaraz z innej mapki wrzucimy jakiś ten.
Dobra.
Niedługo mam czterdziesty level, oczywiście po resecie.
Ja też i tak będziemy resetować, więc...
No, kolejny raz. Dobra, to za chwilę powracamy, powracamy!
Dobra, elo, elo, elo!
Szczyt Damawendu. Yy, szturm.
Elo,
Yy, w tryb... O, dobra, czekajcie, ja czytam. W trybie szturmu.
elo,
A tak, o kurwa, włączyła się gra.
elo, elo, trzy dwa zero, yo, yo, motherfucker!
Junior Kara Denis.
<laughs> Zamknij ryj, nie jestem ja. To jakiś typek napisał komentarz nam, więc... Nie znam go.
No i... Yy, miałem... Boże, normal! Jak ty znajdziesz serwer, to ty kur... nie wiem.
Jak normal?
No normal!
Ej, to zamykamy. Cięcie!
Dobra, powracamy, powracamy!
Cięcie! Czołem, boom, headshot! <laughs>
Siemanko, siemanko, podbój z Demawendu szczytu. Yy, tryb podboju wroga na zdobywaniu i utrzymywaniu kontroli nad...
Boom, headshot!
O, zdążyła mi się gra szybciej włączyć i przeczytałem.
Jeśli któryś z zespołów przejmie ponad połowę flag, przeciwnik szybciej będzie tracił kupony.
Wow! A to ty czytaj.
No ja już przeczytałem, dziękuję.
<laughs> Jaki debil.
<laughs>
Dobra, dobra, dobra. Dziś gram, dziś na celowniku M dziewięćdziesiąt osiem B.
Chciałem pozdrowić moich fanów.
Zamknij ryj.
<laughs>
Boże, jak ty coś dopierdolisz. To nie wiadomo, czy się stary śmiać, czy, czy płakać, naprawdę.
Patrz.
Płacz. Tak, masz rację, pła płaczę, jak patrzę na ciebie.
Dobra, gram M dwadzieścia cztery.
No i zabójstwo w zespole!
dwieście czterdzieści dziewięć.
Panisz, ty śmierdząca cioto.
Ej, nie jesteś ze mną.
To może byś zmienił, masz, macie niedobór u mnie. Znaczy my mamy.
E, zrób nowy zespół.
A jesteś już u nas?
Ja doszłem do ciebie już.
Nie jesteś u nas.
Dawaj. Dawaj do mojej drużyny.
No nie jesteś z nami jeszcze, o idioto.
Jak nie? Teraz?
Musisz wejść do gry, żebym cię widział, że się przeniosłem.
Nie mogę przejść do was, nie wiem czemu.
Jezu, z kim ja pracuję?
Dobra, będę mógł, będę mógł cię rozpierdolić.
Z kim ja pracuję? Z kim ja pracuję?
Co powiedziałeś?
Chłopiec, przycina cię, co ty robisz? Jesteś! Przycina cię, weź ogarnij.
No.
Nie, w ogóle cię nie przycina, kurwa, gadasz jakbyś kupę jadł. Dobra, już, powracamy, Boże.
Elo, elo, Kitty. <laughs>
<laughs> Kitty. Boże. Dobra, ciśniemy, ciśniemy.
Dzie dziewczynki dziś nie wpadły.
<laughs>
Kurwa, wielki babiarz się znalazł.
Dobra! Mam plecy.
Co?
A kurwa, właśnie strzał nie będzie tolerował.
No przenieś się do mnie, mamy jeden niedobór, rozumiesz?
No nie mogę, nie rozumiem, stary.
To zabij się może.
Zmiana zespołu, tak. No i co?
Doszło.
Jestem czy...
Nie macie.
Admin mnie ciągle wyzywa. Ty skurwysyn.
Zaraz tu.
Jeżeli to strzały. No ja nie wiem, co mi tak ping swędzi. Jedziesz samochodem?
No, czekaj, zabiłem typka.
Cofnij się, cofnij się.
Weź zamknij ryj.
Za, za tobą jestem. No jestem za tobą, dawaj. Ja cię tym R P G-iem rozwalę. Nawet nie mam R P G, ale dobra.
Ty nie macie za mną, debilu.
Jestem.
Nie straszysz tylko.
No patrz, jestem tu. Na ulicy. Wróć się.
Padłem, padłem. Padłem, a ten do mnie wróć się. Przecież wiadomo, że za mną nie idziesz, debilu.
Byłem za tobą, tylko sobie uciekłeś.
Czekaj, może drużyna i zespół. Drużyna zespołu. Aha, bo runda dobiegła końca, dlatego. Też ci to wyskoczyło?
No. Nie, mi w ogóle tego nie wyskakiwało.
Mi pisze, runda dobiega końca, dlatego nie można się przenieść.
I ktoś tu dostaje w dupę.
Od kogo?
No my.
Boże! Siedzą z tym peczęgiem zasranym, nie da się nic zrobić. Kurde, staty jeden, dwa albo jeden trzy mam. Dobra, no.
Jezu, R P G-iem walą i są kozakami.
Co nie, mnie wkurza coś takiego. Wielkie kozaki, bo R P G cisną. Ale w dupcie dostajecie, jak nie wiem co.
Jak stary, ja dopiero tu dołączyłem, jakbym był na początku se tego, to bym wszystko...
Tak, tak, no, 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 Junior. Ty się może... Chyba tutaj za bardzo zapędziłeś, co?
Ja wiem, co robię. Jebać hej, hej, hejterów. Hejterów. Jak on to powiedział?
Zabicie wroga.
Jak on to powiedział? Jebać hej, jej, jej.
Jebać hejtejów. O.
Hejte, hejterów.
<laughs> Mówimy o Tigerze oczywiście.
Pozdrawiam, pozdrawiam, taj, pozdrawiam Tigera. Dobrze, że wypierdoliłeś z tego YouTube'a, bo normalnie...
<laughs> Dobra.
Normalnie nauczyłem się...
E, wiesz, że my teraz będziemy kończyć to? Za, zaraz, za chwilkę.
Normalnie nauczyłem się od ciebie gadać. To ja biorę praktyki od niego. Praktyki. Francuskie praktyki. Umiesz po francusku?
No.
Francuz.
Jak ty robisz francuski pocałunek.
Z kolegą.
Zamknij ryj, stary. Zaraz podejdę tam y, i zobaczysz, stary.
No, no to ja czekam. Czekam.
Załatwię ci, wiesz jaką...
Czekam, mistrzu zero dwa, czekam.
A, stary.
Ale ja czekam zero dwa, spokojnie.
Ty jesteś mistrz. Bo zaproszę Tigera i zobaczysz.
O, Sorensen. Dobra, kochani, my już kończymy ten jakby lepszy odcinek od tamtego.
<laughs> No, oczywiście.
Yy, I do zobaczenia może niedługo, dzisiaj albo jutro.
Żegnam.
Yy, no żegnam, żegnamy, żegnamy. Ja tutaj niedługo levelek. Ty, juniorku, kiedy levelek?
Za niedługo.
Dziś graliśmy sobie w większości snajperem. Yy, nie umiem grać, ale dobra. To do zobaczenia do następnego odcinka, papa.
Dobranoc.
Pa.
I miłych snów.
No pożegnaj się!
Dobranoc.
Nagrywaj pod światło, bo kurwa słabo widzę twoją mordę.
Dobranoc.
Bądźmy szczerzy, chłopaki.